Wojna peloponeska, która toczyła się w latach od 431 do 404 roku przed naszą erą, była konfliktem pomiędzy Atenami wraz ze Związkiem Morskim a Spartą oraz wspierającymi ją polis należącymi do Związku Peloponeskiego. Jej bezpośrednią przyczyną była rywalizacja obu potęg o hegemonię nad całym światem greckim. Ateny stanowiły wówczas największą potęgę morską, natomiast Sparta uchodziła za dominującą siłę lądową. Pierwszy etap konfliktu zakończył się w roku 421 przed naszą erą podpisaniem pokoju Nikiasza. Układ ten przywracał stan sprzed wybuchu wojny, jednak nie rozwiązywał zasadniczych przyczyn sporu i w praktyce nie zakończył konfliktu. W roku 415 przed naszą erą Ateny zorganizowały wielką wyprawę sycylijską, której celem było zdobycie Syrakuz. Ekspedycja ta zakończyła się całkowitą klęską Aten, co doprowadziło do wznowienia działań wojennych, a także do wystąpienia części sprzymierzeńców ze Związku Morskiego. Ostateczny cios Atenom zadali Spartanie, którzy dzięki perskiej pomocy zbudowali silną flotę, zablokowali port w Pireusie i odnieśli decydujące zwycięstwo morskie koło Hellespontu, czyli dzisiejszych Dardaneli. W rezultacie w roku 404 przed naszą erą Ateny zostały zmuszone do kapitulacji. Wojna peloponeska, trwająca niemal 3 dekady i prowadzona zarówno na lądzie, jak i na morzu, miała doniosłe konsekwencje. Do jej skutków należało rozwiązanie Związku Morskiego oraz znaczące osłabienie pozycji Aten. Rywalizacja o hegemonię w Grecji trwała jednak dalej. Już w roku 371 przed naszą erą Sparta poniosła klęskę w starciu z Tebami pod Leuktrami. Równocześnie polis w Azji Mniejszej zostały zajęte przez Persów. Wojna peloponeska przyczyniła się do upadku idei jedności Hellenów oraz do ogólnego osłabienia greckich miast-państw. W konsekwencji polis greckie zostały podporządkowane Macedonii, która pod wodzą Filipa II zwyciężyła Greków w bitwie pod Czeroneą w roku 338 przed naszą erą.